Twoje dziecko rośnie, a alimenty stoją w miejscu?
Oto pięć rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim złożysz pozew o podwyższenie alimentów. To wiedza, która realnie może zmienić sytuację Twojego dziecka. Przede wszystkim sąd nie podniesie alimentów automatycznie. Musi pojawić się istotna zmiana stosunków, czyli coś, co faktycznie wpłynęło na potrzeby dziecka albo na możliwości zarobkowe drugiego rodzica. I ta zmiana musi nastąpić po ostatnim wyroku. Bez tego nie ma podstaw do korekty. Naturalnym argumentem jest to, że potrzeby dziecka rosną wraz z wiekiem. To, co było wystarczające dla trzylatka, nie wystarcza dla dziesięciolatka. Sąd bierze pod uwagę koszty codziennego życia. Wyżywienie, ubrania, mieszkanie, leczenie, zajęcia dodatkowe, wakacje, edukację, rozwój zainteresowań. Jeśli pojawiają się dodatkowe wydatki, aparat ortodontyczny, alergie, specjalna dieta, można to udokumentować i wykorzystać jako argument. Druga kwestia to możliwości zarobkowe rodzica zobowiązanego do alimentów. I tu ważne, sąd analizuje nie tylko to, ile ktoś otrzymuje, ale ile mógłby otrzymywać, gdyby w pełni wykorzystał swoje kwalifikacje i potencjał. Nie da się więc uciec w pół etatu, niskopłatną pracę albo pozorne zaniżanie dochodów. A jeśli ktoś ukrywa realne dochody albo majątek, da się to udowodnić. W takich sprawach często pomaga prywatny detektyw, czyli ja. Ustalam źródła dochodu, dokumentuję pracę na czarno, analizuję majątek, zbieram zdjęcia i nagrania, które można przedstawić w sądzie.
I nagle okazuje się, że deklarowane zero dochodu nie ma nic wspólnego z rzeczywistością.
Co ważne, pozew o podwyższenie alimentów jest całkowicie darmowy. Składa się go w sądzie rodzinnym, ale trzeba dobrze przygotować dokumenty, szczegółowy kosztorys życia dziecka i dowody na to, że sytuacja faktycznie uległa zmianie. Im bardziej konkretnie, tym większe szanse na sukces. Jeśli chcesz sprawdzić realną sytuację finansową drugiego rodzica albo potrzebujesz dowodów do sądu, mogę w tym pomóc. Obserwuj mnie po więcej praktycznych porad o alimentach, sprawach rodzinnych i pracy prywatnego detektywa.